Kiedy nasza energia kobieca jest zablokowana na poziomie czakry sakralnej, jesteśmy bardzo zależne od opinii otoczenia. Jesteśmy bardzo zależne od innych ludzi, od tego, co o nas myślą i chcemy sprawić, żeby czuli się dobrze, więc bardzo często zaprzedajemy siebie. Jesteśmy zależne od opinii innych ludzi na temat nas oraz naszych kreacji. Często rezygnujemy z bycia kreatywną, ponieważ może to nie być tak docenione, jak bym chciała, bo ja nie czuję się doceniana, ja nie czuję się ważna, ja nie czuję się piękna, czy ja nie czuję się rozumiana na poziomie moich emocji i mojej kobiecości. Kiedy jesteśmy zablokowane w naszej czakrze sakralnej, to bardzo mocno patrzymy na zewnątrz. Jesteśmy w relacjach, w których liczymy na to, że będziemy pochwalone. Tak jak piesek, który za to, że zrobił coś dobrze, dostaje smakołyka, albo głaski, albo lajki, albo miłe komentarze. I trzymamy się tego, zamiast trzymać się prawdy o sobie, prawdy o swoim czuciu. Więc zaprzedajemy to zaufanie do siebie, zaufanie do swojego ciała i do swojego czucia, które płynie stąd, płynie z brzucha i mówi tak albo mówi nie. Zaprzedajemy to za bycie uznaną, docenioną. Kobiety, które są zablokowane na poziomie czakry sakralnej, bardzo łatwo jest zmanipulować, ponieważ żyją w okowach wstydu i poczucia winy, więc stają się łatwym łupem dla osób, które to czują. A to jest rzeczywiście czuć bardzo mocno z aury kobiety, która ma tutaj blokadę pod postacią korka poupychanych emocji, trudnych schematów związanych z kobiecością, płynących z rodu, niedokończonych na poziomie emocjonalnym relacji, różnych obietnic niedotrzymanych, różnych połączeń z partnerami seksualnymi z przeszłości. Ja byłam jedną z tych kobiet przez większość mojego życia. I kiedy postanowiłam to zmienić, przyszły do mnie wszelkie narzędzia, których potrzebowałam do tego, żeby móc ten korek uwolnić. I teraz zapraszam Ciebie do skorzystania z tych samych narzędzi, które pomogły mi na przestrzeni ostatnich lat, pomogły wielu moim klientkom, przyniosły zrozumienie, ukojenie i to rozluźnienie, którego tak bardzo potrzebujemy, żeby móc być w naszej kobiecości. Zapraszam Cię na warsztaty, które odbędą się teraz w lutym. Szczegóły znajdziesz w opisie. Te blokady na poziomie czakry sakralnej to normalność, ale gwarantuję Ci, że nie musisz już tak żyć.